Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie na wykładzie poświęconym whistleblowerom w społeczeństwie demokratycznym. Podczas dzisiejszego wykładu przedstawię Państwu pojęcie whistleblowingu, jego rodzaje oraz omówię Państwu whistleblowing w oparciu o wybrane przykłady. Również podczas dzisiejszego wystąpienia przedstawię Państwu, czy też udzielę odpowiedzi na pytanie, kto może zostać whistleblowerem i kto decyduje się na whistleblowing. Whistleblowing możemy tłumaczyć z języka angielskiego, że oznacza to dmuchającego w gwizdek. Zapewne Państwo niejednokrotnie mogli przekonać się, chociażby podczas rozgrywek piłkarskich, tak, gdzie sędzia dmucha w gwizdek, czyli sygnalizuje jakąś nieprawidłowość. Nie jest to oczywiście mylna interpretacja. W czasie dzisiejszego wykładu pokażę Państwu rozumienie whistleblowingu w ujęciu medioznawczym, ale także i interdyscyplinarnym. Zacznijmy od wprowadzenia nazw, które obowiązują w literaturze przedmiotu. Mówimy tutaj o polskiej literaturze przedmiotu. Mogą Państwo spotkać się również w literaturze przedmiotu, ale także w mediach, że whistleblower to także sygnalista i demaskator. Samo pojęcie whistleblowingu oznacza ujawnienie informacji, które w uzasadniony sposób naruszają prawo, reguły, przepisy oraz dotyczą złego zarządzania, marnotrawstwa funduszy, pieniędzy, defraudacji, także nadużycia władzy oraz stanowią poważne i szczególne zagrożenie dla zdrowia publicznego i bezpieczeństwa. Warto przy tym podkreślić, że istotną rolę w procesie whistleblowingu odgrywają media, dziennikarze. Będę to Państwu sygnalizować przy okazji omawiania konkretnych przykładów whistleblowingu. Sygnalista, demaskator, czy z angielskiego whistleblower informuje opinię publiczną o malwersacjach, aktach korupcji, naruszeniach przepisów i tym podobnych nieprawidłowościach mających miejsce w organizacji, w której pracuje.
Jego aktywność polegająca na zgłaszaniu przez pracownika osobom odpowiedzialnym za sprawy etyczne i dyscyplinarne przypadki nieuczciwości, nierzetelności lub złamania zasad etycznych albo prawa przez innych pracowników. Niestety, ale whistleblowerzy z uwagi na to, jakich informacji udzielają, tak, o czym informują opinię publiczną, to są informacje bardzo często o bardzo poważnym ciężarze gatunkowym, czyli jeżeli mówimy o malwersacjach, o korupcji, przyznają Państwo, że są to bardzo poważne tematy, które są wprowadzane do dyskursu publicznego właśnie bardzo często dzięki dziennikarzom. I niestety whistleblowerzy także doświadczają działań odwetowych. Mogłabym powiedzieć, że niestety doświadczają działań odwetowych, które mogą przybierać bardzo różne formy. Na przykład sygnalista może mieć problemy w swoim środowisku pracy. Może doznawać prześladowania i poniżenia przez zwierzchników i współpracowników. Może na przykład być zwolniony z pracy. To jest oczywiście tylko pewna reprezentacja tych działań odwetowych. Oczywiście może też grozić na przykład proces takiemu whistleblowerowi, jeżeli pracodawca bądź organizacja, w której pracuje whistleblower, uzna, że jednak whistleblower, ujawniając te konkretne informacje, działał na, na szkodę instytucji. W związku z tym whistleblowing dzielimy na dwa rodzaje. Whistleblowing o charakterze wewnętrznym i whistleblowing o charakterze zewnętrznym. Whistleblowing wewnętrzny polega na tym, że whistleblower, czyli sygnalista, demaskator, ujawnia informacje przełożonemu, osobie odpowiedzialnej za przestrzeganie prawa w firmie, tak? I w ten sposób whistleblower oczekuje redukcji tych nieprawidłowości. Whistleblowing zewnętrzny polega na tym, że sygnalista bądź też demaskator decyduje się na poinformowanie o nieprawidłowościach, o defraudacji pieniędzy, o aktach korupcji, organy ścigania chociażby bardzo często informuje media. To też wynika z tego, że w przekonaniu whistleblowera, czyli tego sygnalisty i demaskatora, istnieje bardzo ważny interes społeczny, aby informować o na przykład aktach korupcji, o łamaniu prawa, o różnego rodzaju nieprawidłowościach opinię publiczną, aby zwrócić uwagę społeczną na istniejący problem, który może nie oznacza, że jest to problem wyłącznie jednostkowy. To też wynika również z pełnionych w społeczeństwie funkcji mediów. Mówimy oczywiście o funkcji informacyjnej i o funkcji kontrolnej. Również należy pamiętać o tym, że media są postrzegane jako watchdog demokracji, czyli ten pies strażniczy demokracji, który ma na celu ujawniać nieprawidłowości istniejące w sferze publicznej i media do chwili obecnej wywiązują się z tego zadania bardzo dobrze. Oczywiście media, w szczególności ta funkcja kontrolna, jest bardzo ważnym filarem społeczeństwa demokratycznego. Bez tej funkcji kontrolnej nie moglibyśmy mówić o systemie demokratycznym, o państwie demokratycznym, tylko mielibyśmy państwo o charakterze autorytarnym bądź też totalitarnym. Jeżeli chcieliby Państwo zapytać o to, kto może być whistleblowerem, to odpowiedź jest krótka, wręcz yy, powiedziałabym prozaiczna. Każdy może zostać whistleblowerem. Na przykład prawo amerykańskie zawęża jednak pojęcie demaskatorów, czyli sygnalistów, whistleblowerów, do dwóch głównych grup. Mówimy tutaj o pracownikach i interesariuszach spółki bądź też organizacji. Pracownik dowolnego szczebla lub kontrahent, konsultant lub klient, gdy zauważą nieprawidłowość lub nielegalne działania, powinni dmuchać, zadąć w gwizdek, tak? Tak jak sędzia na murawie, czyli kogoś o tym zawiadomić. Może być wielu odbiorców tej informacji. Tutaj Państwo mają następujący katalog. Bezpośredni przełożony, pracownik audytu wewnętrznego, członek managementu spółki, menedżer do spraw etyki, rada dyrektorów czy też rada nadzorcza, w szczególności zaś komitet audytu oraz członkowie rady wybrani z udziałem pracowników. I w tym miejscu kończy się tak zwany wewnętrzny sposób ujawnienia informacji, czyli kończy się w ten sposób wewnętrzny whistleblowing, o którym Państwu mówiłam e, kilka chwil temu.
Na zewnątrz swojej organizacji potencjalny demaskator ma do wyboru przedstawicieli agencji regulacyjnych, organy ścigania i sądownictwa, media, o których Państwu wspominałam, z uwagi na pełnienie funkcji informacyjnej i kontrolnej, a także wpływu mediów na społeczeństwo. Kolejną instytucją, do której może zwrócić się whistleblower, to organizacje pozarządowe, które udzielają bardzo często wsparcia whistleblowerowi. W niektórych krajach w grupie tej mogą znaleźć się także parlamentarzyści, na przykład w Stanach Zjednoczonych, lub ogólnie politycy, którzy alarmują, że doszło do jakichś nieprawidłowości, doszło do złamania prawa i mamy na to mocne dowody. Kolejne pytanie, czyli kto decyduje się na whistleblowing? Możemy odpowiedzieć, że na podstawie analizy dużego zbioru przypadków, chociażby w Stanach Zjednoczonych, pokazuje nam, że na whistleblowing częściej decydują się osoby, które zajmują wyższą pozycję na danym poziomie w strukturze organizacji, z dłuższym stażem pracy, mające kwalifikacje rzadziej spotykane w firmie. Ponadto osoby te są przeświadczone, że ich działania mogą coś zmienić w firmie. To także wynika z tych pobudek moralnych, tak, z pobudek etycznych pracownika, że pracownik czuje się wręcz zobowiązany, zobligowany do tego, aby ujawnić te nieprawidłowości. I aby podjąć działania demaskatorskie, whistleblower musi być zdolny do zgromadzenia odpowiedniej dokumentacji, która potwierdza to, co ujawniał whistleblower, zaś obserwowana nieprawidłowość musi być dokuczliwa dla niego obecnie lub w niedalekiej perspektywie. Tej demaskacji zewnętrznej, czyli poprzez poinformowanie na przykład mediów, władz lokalnych i tym podobnych podmiotów, częściej dokonują mężczyźni niż kobiety. I są to najczęściej pracownicy o dłuższym stażu pracy, silniej związani z firmą, ich wnioski są lepiej umotywowane i potrafią lepiej przedstawić ewidencję nadużyć. Jeżeli mówimy o wzroście roli demaskatorów i wzrost roli demaskatorów w ich ujawnianiu sprawił, że władze spółek, opinia publiczna, a w ślad za nią politycy gospodarczy zainteresowali się potencjałem prewencyjnym whistleblowingu i korzyściami z niego płynącymi. Że jednak ten whistleblowing powinniśmy traktować jako działanie w dobrej wierze, które ma na celu wyeliminować nieprawidłowości. Stąd też whistleblowerzy powinni być chronieni, powinni mieć zapewnioną pomoc prawną.
W związku z omawianą problematyką chciałabym Państwu przedstawić wybrane przykłady whistleblowerów, którzy wpłynęli na otoczenie w swoim czasie. Chciałabym wobec tego rozpocząć analizę działalności whistleblowerów od Daniela Ellsberga. Potem przybliżę Państwu to, co ujawniły Cynthia Cooper, Colleen Rowley, Sharon Watkins. Również przybliżę Państwu sprawę Edwarda Snowdena, a także jedną z ostatnich um, spraw ujawnionych przez whistleblowera, czyli przez Christophera Wyliego. Daniel Ellsberg, widoczny Państwu na tym slajdzie, jest chwilę po ogłoszeniu korzystnego dla niego wyroku sądu. Daniel Ellsberg, z wykształcenia ekonomista, w przeszłości pracował w Rand Corporation i udostępnił on dziennikarzom tajne dokumenty Pentagonu, które dały początek aferze Pentagon Papers. Jest to, drodzy Państwo, jedna z tych afer, która była przez media równolegle analizowana na łamach amerykańskiej prasy. Można powiedzieć, że lata siedemdziesiąte, jeżeli chodzi o dziennikarstwo śledcze w Stanach Zjednoczonych, był to taki złoty okres. Tak? Dziennikarstwo zadawało ważne i uzasadnione pytania. No i można powiedzieć, że afery, które wstrząsnęły amerykańską opinią publiczną, wstrząsnęły również amerykańską sceną polityczną. Chciałabym przypomnieć Państwu po raz kolejny, że zarówno afera Watergate, tak jak Pentagon Papers, okazały się bardzo kłopotliwe dla ówcześnie urzędującego prezydenta Richarda Nixona. Daniel Ellsberg zrobił fotokopię liczącego ponad siedem tysięcy stron raportu i przemycił je na zewnątrz. Te rewelacje raportu poruszyły amerykańską opinię publiczną i jeszcze bardziej obnażyły poparcie dla amerykańskiego zaangażowania w wojnę w Wietnamie. trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku Daniel Ellsberg został oskarżony na podstawie ustawy o szpiegostwie z roku tysiąc dziewięćset siedemnastego. Ta ustawa obowiązuje do, do dziś. Również chciałabym Państwu wspomnieć, że Edward Snowden, którego będę Państwu działalność przybliżać, także został oskarżony na podstawie ustawy o szpiegostwie z roku tysiąc dziewięćset siedemnastego roku.
Ale jesteśmy w tej chwili przy Ellsbergu. Ellsberg został oskarżony tak na podstawie tej ustawy wraz z innymi zarzutami kradzieży i spisku, za co groził łącznie maksymalny wyrok stu piętnastu lat pozbawienia wolności. Ale z powodu niewłaściwego postępowania rządu, nielegalnego gromadzenia dowodów oraz obrony, myślę, że bardzo skutecznej, sędzia William Matthew Byrne junior oddalił wszystkie zarzuty przeciwko Ellsbergowi w maju tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku i właśnie to zdjęcie, które Państwu prezentowałam, jest chwilę po ogłoszeniu tego korzystnego wyroku dla Ellsberga. Ellsberg otrzymał za swoją działalność, za aktywność um, obywatelską, aktywność e, jako whistleblower, nagrodę Right Livelihood Award w dwa tysiące szóstym roku, ale również Ellsberg bardzo mocno wspierał e, portal WikiLeaks, założony przez e, Juliana Assange'a, e, Chelsea Manning e, i oczywiście Edwarda Snowdena. Ellsberg został także uhonorowany nagrodą imienia Olofa Palme dwa tysiące osiemnaście za głęboki humanizm i wyjątkową odwagę moralną. Na pewno tej odwagi moralnej nie można Ellsbergowi było odmówić. Kolejne whistleblowerki to Cynthia Cooper, Colleen Rowley i Sharon Watkins, które zostały ogłoszone ludźmi roku magazynu Time. Widzą Państwo okładkę magazynu Time właśnie z Cynthia Cooper, Colleen Rowley i Sharon Watkins. Cynthia Cooper była wiceprezesem do spraw audytu wewnętrznego firmy WorldCom. Colleen Rowley była agentką w jednym z oddziałów F B I, a Sharon Watkins była wiceprezes firmy Enron. Cynthia Cooper ujawniła fałszowanie ksiąg WorldComu. Colleen Rowley wskazywała na lekceważenie istotnych faktów poprzedzających zamach na World Trade Center, natomiast Sharon Watkins informowała o kreatywnej księgowości w Enronie. I wobec tego, wobec tych trzech poważnych przypadków nadużyć mających miejsce w Stanach Zjednoczonych, rok dwa tysiące drugi został ogłoszony przez tygodnik Time rokiem zgłaszania informacji o nadużyciach i nieprawidłowościach. Stąd też trzy e, kobiety na okładce magazynu Time. Myślę, że przykład Edward, Edwarda Snowdena jest Państwu najbardziej znany z dotychczas przeze mnie omawianych, ale myślę, że warto również przy okazji przedstawienia przeze mnie roli whistleblowerów w społeczeństwie demokratycznym również poświęcić Snowdenowi część mojego wykładu.
Edward Snowden był pracownikiem kontraktowym National Security Agency i ujawnił on dziennikarzom The Guardian informacje o programie PRISM, który pozwalał masowo podsłuchiwać rozmowy Amerykanów i obywateli innych krajów prowadzone poprzez telefon i internet. I według Snowdena ten program umożliwiał Agencji Bezpieczeństwa Narodowego przeglądanie na przykład poczty elektronicznej, dostęp do czatów i wideoczatów oraz czerpanie informacji z serwisów społecznościowych. I w tym programie PRISM udział yy, wzięli Microsoft, Google, Yahoo, Facebook, Skype, A O L, Apple yy, i Paltalk. Snowden przekazał dziennikarzom kopię tajnego postanowienia sądu z dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, zgodnie z którym jeden z głównych amerykańskich operatorów sieci telefonii komórkowej Verizon jest zobowiązany codziennie przekazywać Agencji Bezpieczeństwa Narodowego tak zwane metadane dotyczące wszystkich rozmów, zarówno wewnątrzkrajowych, jak też i międzynarodowych, zawierające numery telefoniczne dzwoniącego i przyjmującego rozmowę, e-mail telefonów, datę i godzinę oraz długość rozmowy oraz miejsce, z którego telefonowano. Bardzo wiele metadanych było gromadzonych właśnie na polecenie Agencji Bezpieczeństwa Narodowego. Snowden ujawnił na przykład, że służby Stanów Zjednoczonych szpiegowały instytucje Unii Europejskiej i ponad trzydziestu czołowych polityków na świecie. Podsłuchiwany mógł być między innymi telefon komórkowy kanclerz Niemiec Angeli Merkel i wówczas w dwa tysiące trzynastym roku po ogłoszeniu tej informacji można powiedzieć, że te stosunki na linii Berlin-Waszyngton uległy pewnemu ochłodzeniu w tym w ówczesnym czasie. Amerykańskie służby specjalne od dwa tysiące dziewiątego roku, to ujawnił Snowden, niezgodnie z obowiązującym prawem wchodziły do sieci komputerowych wschodnioazjatyckiej sieci PACnet, a także chińskich operatorów telefonii komórkowej celem uzyskania dostępu do treści milionów es em esów. I zgodnie z oświadczeniem hongkońskiej gazety Sunday Morning Post przekazał Snowden redakcji dokumenty, które potwierdzały ten fakt. Ostatni z omawianych przeze mnie whistleblowerów to Christopher Wylie.
Christopher Wylie pracował jako konsultant do spraw danych, był związany z firmą Cambridge Analytica, która profilowała się jako firma doradzająca politykom. Ta firma była kierowana przez Aleksandra Nixa. W dwa tysiące osiemnastym roku Christopher Wylie opublikował zbiór dokumentów, które wywołały skandal z danymi Facebook Cambridge Analytica, przekazując brytyjskiemu The Guardian dokumenty opisujące tajne działania Cambridge Analytica. Dokumenty te koncentrowały się wokół rzekomego nieautoryzowanego posiadania przez firmę Cambridge Analytica prywatnych danych osobowych, których liczba wynosiła do osiemdziesięciu siedmiu milionów. Konta użytkowników Facebooka, które zostały pozyskane w celu tworzenia ukierunkowanych cyfrowych kampanii reklamowych. Te kampanie opierały się na profilach psychologicznych i osobowościowych wydobytych, zassanych dosłownie z danych z Facebooka, które Wylie zlecił w ramach masowego zbierania danych. Te rewelacje Wyliego wywołały rządowe dochodzenie po obu stronach Atlantyku, zarówno w Stanach Zjednoczonych przed komisją badającą tę sprawę stanął chociażby szef Facebooka Mark Zuckerberg. Sam Wylie zeznawał przed komisją w Wielkiej Brytanii. Można powiedzieć, że te rewelacje ujawnione przez Christophera Wyliego wywołały szersze obawy dotyczące prywatności naszych danych, tak, w mediach społecznościowych. Również Christopher Wylie opowiadał o Cambridge Analytica, o tym skandalu związanym z wyciekiem, z pozyskiwaniem danych z Facebooka w filmie dokumentalnym The Great Hack z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Christopher Wylie z uwagi na swoją em, szczególną aktywność e, znalazł się na liście stu najbardziej wpływowych ludzi e, magazynu, e, magazynu Time w roku dwa tysiące osiemnastym. Można, drodzy Państwo, na podstawie takiej krótkiej analizy powiedzieć, że Christopher Wylie, Edward Snowden, Daniel Ellsberg to whistleblowerzy o międzynarodowym statusie rozpoznawalności w ostatnich latach, na którą złożyło się kilka czynników. Jednym z nich jest niewątpliwie istota ujawnionych informacji opinii publicznej, które dotyczyły odpowiednio zakresu inwigilacji społeczeństwa, treści czy też wycieku danych z Facebooka, a także tego, jak działają firmy. Tutaj chciałabym odwołać się do przypadku trzech whistleblowerek.
Upublicznienie tych kwestii nie byłoby możliwe w takim kształcie, gdyby nie zainicjowanie przez nich współpracy z mediami, które nagłośniły poszczególne przypadki. Na tę decyzję wpływ miało nie tylko oddziaływanie mediów z uwagi na wypełnianie funkcji informacyjnej i kontrolnej, o której Państwu podczas dzisiejszego wykładu także wspominałam, co było wyraźnie akcentowane przez whistleblowerów, ale również marginalizowanie problemu przez ich przełożonych. Za kolejny powód takiej decyzji należy uznać sprzeciw sygnalistów wobec obserwowanych praktyk w miejscu pracy, co jest jednym z kluczowych elementów definicji whistleblowingu. Dziękuję Państwu za uwagę.